Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejną niedzielę, w tak gorącą niedzielę, jak to już było parę razy podkreślone. Tak, odpowiadając na wasze pytania, jest mi ciepło, <laughs> ale to nie ma za dużego znaczenia. Dziękuję bardzo. <clears throat> Ostatnie 2 miesiące, czy trochę więcej, czytam sobie Kazanie na Górze z Ewangelii Mateusza, czyli rozdziały od 5 do 7. I tak naprawdę, gdy 2,5 miesiąca temu około myślałem, o czym chciałbym powiedzieć kolejne kazanie, albo jaki tekst tak naprawdę chciałbym bardziej zgłębić, to pomyślałem o tekście, który znamy wszyscy na pamięć, czyli o modlitwie Ojcze Nasz. I zacząłem przygotowywać się, analizować ten tekst. Przygotowałem trochę rzeczy, które przyniosłem na spotkanie rady u nas, gdzie w zwyczaju mamy mówić sobie właśnie, zanim powiemy kazania, co tam znaleźliśmy w tekście, o czym on jest. I chłopaki zadali mi bardzo ważne pytanie, to znaczy, okej, Szymon, fajnie, ale jak modlitwa Ojcze Nasz ma się w kontekście kazania na górze? No bo to jest fragment kazania na górze. Ja nie miałem wtedy odpowiedzi, to było bardzo dobre pytanie z ich strony, więc gdy zacząłem analizować kazanie na górze, to dostrzegłem tam niesamowite rzeczy, które Jezus przekazuje. Naprawdę jest to, jakby to powiedzieć, no naprawdę objawiona jest tam geniusz i chwała Jezusa Chrystusa w tym, co On mówi, ale wiedziałem, że jeżeli w tym momencie patrzę na kazanie na górze, to muszę zrobić kolejny krok wstecz i zobaczyć, jak ono się ma w kontekście Ewangelii Mateusza. Już spokojnie dalej się nie cofałem, czy no oczywiście wiemy, jak się ma w kontekście całej Biblii, w kontekście Ewangelii Mateusza, ale tak, więc dzisiaj przed nami Ewangelia Mateusza od 4:23 do 5:2. Nie będziemy robić Ewangelii Mateusza w 40 minut, takie kazanie już było. Było również w naszym kościele kazanie zatytułowane Kazanie na górze w 40 minut i również dzisiaj nie będziemy tego robić. Spojrzymy sobie na kontekst tego, skąd tutaj przychodzimy, dokąd idziemy i co się dzieje w tym fragmencie, który Kazanie na górze poprzedza. I tytuł, tak jak Maciej wspominał, to Przychodzi Mesjasz. Pozwólcie jeszcze, że oddam ten czas Bogu. Dobry Boże, proszę Cię, żebyś mnie prowadził, ale też proszę Cię o nasze serca, nas wszystkich, żebyś je otwierał na Twoje słowo i żebyś je zmieniał na to, żebyś, Boże, dawał nam serce żywe, mięsiste, zabierał kamień, który tam jest i je ożywiał. Proszę Cię, Boże, o to, abyś przemawiał do nas. Amen. Przeczytamy Ewangelię Mateusza 4:23 do 5:2. Za mną będą się wyświetlały slajdy. Wprowadziłem bardzo potężny chaos Jankowi zaraz przed kazaniem, czy przed nabożeństwem, więc jeżeli coś tam pójdzie nie tak, to z mojej winy, także przepraszam.
Będę czytał z przekładu Nowe Przymierze. Wówczas Jezus zaczął chodzić po całej Galilei. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił dobrą nowinę o królestwie i uzdrawiał wszelkie choroby oraz wszelkie ludzkie niedomagania. Wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Sprowadzano zatem do niego wszystkich, którzy się źle czuli, cierpieli na różnego rodzaju choroby, których trapiły bóle, byli dręczeni przez demony, epilepsję i paraliż, a on ich uzdrawiał. Tak to podążały za nim wielkie tłumy. Ludzi z Galilei, Dekapolis, z Jerozolimy, Judei i z Zajordania. Jezus, widząc te tłumy, wstąpił na górę, a gdy usiadł, rozłożyli się przy nim jego uczniowie. Wtedy zaczął do nich przemawiać. Wow. I dzisiaj chciałbym się przyjrzeć trzem rzeczom. Czyli po pierwsze, jak się tutaj znaleźliśmy, czyli co się działo w rozdziałach od 1 do 4. To nam troszeczkę pomoże zrozumieć, o kim Mateusz pisze, gdy pisze wówczas Jezus. Jezus, to zrozumiemy, kim jest Jezus, jakiego Jezusa Mateusz ma na myśli. Spojrzymy na tekst, który dzisiaj przeczytaliśmy, po drugie, i po trzecie, zobaczymy, jaki plan ma Jezus i z jaką misją przychodzi, bo już tutaj widzimy, że Jezus jest zainteresowany chyba czymś więcej niż uzdrowieniem ludzi, które wydawać by się mogło jest w centrum tego fragmentu. Więc jak się tutaj znaleźliśmy? I pozwólcie, że rozpocznę od historii moich synów. Kuba i Ruben bardzo lubią, jak przychodzą do nas goście. Niezależnie od płci tych gości, nazywają ich wujkami. Więc pytanie, czy będą u nas dzisiaj wujkowie, jest to pytanie, które dostaję praktycznie co rano. I jeżeli powiem, że nikt do nas dzisiaj nie przychodzi, to nawet czasem się to wiąże ze łzami już o godzinie 7. A jeszcze dobrze dzień się nie rozpoczął. Ale gdy ktoś jest do nas zaproszony, ci mityczni wujkowie, to chłopaki czekają cały dzień i pytają. Wiedzą, że nie mogą tego robić zbyt często, bo to drażni rodziców i jak dużo pytań można zadać w ciągu 10 minut. Moje dzieci idą czasami na rekord, ale pytają, jaki kolor auta mają wujkowie. Czy to będzie na pewno ten wujek od tej cioci? Bo gdy przychodzi do nas wujek Dominik, to trzeba ustalić, który to jest wujek Dominik. Do kiedy ci wujkowie zostaną? Jeszcze nie przyszli, a już musimy ustalić, do kiedy będą i najważniejsze pytanie, czy my wtedy będziemy spali, jak ci wujkowie będą. I gdy zostaje około 30 minut do przyjścia gości, moi synowie potrafią wziąć książkę albo jakąś zabawkę i usiąść przed naszym domem na ziemi czy na chodniku i czekać. I siedzą i czekają, bo już wiedzą, że niedługo będą wujkowie. Więcej nawet, czasami otwierają furtkę i siedzą na furtce, a z tyłu macie zdjęcie, jak jednego razu nie wytrzymali i stoją na ulicy. Po prostu patrzą, czy jedzie jakiś samochód, czy ci wujkowie do nas przyjeżdżają.
I my wiemy, że ewangelista Mateusz kieruje swoją Ewangelię do Żydów, którzy od bardzo dawna czekają. Czekają na przyjście Mesjasza. I to czekanie rozpoczyna się na samym początku Biblii. Nie wiem, czy znamy tą historię, ale Adam okazuje się niedoskonały. Pierwszy człowiek na ziemi grzeszy. Wąż skutecznie kusi pierwsze małżeństwo. I już w trzecim rozdziale Biblii Żydzi dostają zapowiedź Mesjasza, czy ludzie dostają zapowiedź Mesjasza, który przyjdzie i tego węża zgniecie. W Księdze Rodzaju, trzecim rozdziale, 15 wersecie czytamy: wzbudzę też nieprzyjaźń między tobą i między kobietą, między twoim potomstwem i między jej potomstwem. Ono zrani ci głowę, a ty zranisz mu piętę. Czy jak lepiej oddaje to Biblia Warszawska, ono zdepcze ci głowę, zmiażdży ją. I nie przejdziemy dzisiaj przez wszystkie zapowiedzi Mesjasza ze Starego Testamentu, bo byśmy spędzili tutaj tydzień albo i więcej, ale dlatego, że jesteśmy w Ewangelii Mateusza, to pozwolimy się poprowadzić autorowi za rękę. I tutaj można sobie zadać pytanie, dlaczego to w ogóle ma znaczenie? Po co w ogóle to robić? Po co patrzeć na Stary Testament, na zapowiedzi? I po pierwsze ma znaczenie, bo Mateusz to robi, więc znajdziemy to w Biblii. I czasami mam wrażenie, że wydaje nam się, sam temu jestem winien, wydaje mi się, że wiem o Jezusie już przecież wszystko. Czytałem przecież ostatnio jedną z Ewangelii, a pozostałe trzy to w sumie jest taki remiks. To samo, tylko innymi słowami. No może z wyjątkiem Ewangelii Jana, ale tam za trudne słowa są, dajcie spokój. Ewangelista Mateusz uważa inaczej. Buduje napięcie, wprowadza kolejne postacie, przede wszystkim cytuje Stary Testament w każdej jednej rzeczy, o której pisze od początku. Pokazuje Chrystusa szerzej. Zmusza do myślenia ludzi, którzy czytają tą Ewangelię, czy do kogo ją i do których ją kieruje, żeby zaczęli myśleć. I pokazuje im jedną rzecz. To wszystko, co było wcześniej, czyli cały Stary Testament jest o Chrystusie. On jest o Chrystusie i to na Niego czekaliście. Jesteśmy tam. Dobrze. Mateusz dodaje kolejne warstwy tego, jak wspaniały i wielki jest Bóg. I jak wspaniały i wielki Bóg przyszedł na ziemię. I bez znajomości Starego Testamentu, czy bez tych odnośników nie złapiemy pełnego obrazu. I tutaj przygotowana przeze mnie tabela, która pokazuje, jak Mateusz od samego początku wskazuje na to, że Jezus jest, czy Jezus przyszedł jako długo wyczekiwany Mesjasz. I spojrzymy na niektóre z tych elementów. Więc po pierwsze, mamy odniesienie w pierwszym rozdziale do Abrahama i Dawida. Mamy rodowód Jezusa na samym początku. Dlaczego nie zacząć od Adama?
Dlaczego od Abrahama i Dawida? Ano to dlatego, że Abraham dostał obietnicę potomka, który przyjdzie i w którym będą błogosławione wszystkie narody. Co dostał Dawid? Obietnicę potomka, który przyjdzie i zaprowadzi pokój, wybuduje świątynię. Po drugie, przeskakując niektóre z tych rzeczy, jak ktoś chce, później mogę udostępnić <clears throat> tą tabelę, ale widzimy Jezusa, który rodzi się w Betlejem, a tam witają go mędrcy z darami. O, taka fajna historia dla nas, dla dzieci, żeby się przebrać, różne stroje mędrcy ze wschodu. Nie, to jest echo Starego Testamentu, zapowiedzi tego, że przyjdzie Mesjasz, któremu będą się kłaniać królowie, dostanie dary, urodzi się w Betlejem. Później przeskoczymy straszny Herod, który morduje dzieci. Kojarzymy historię ze Starego Testamentu, analogiczną, gdy inny władca decyduje o tym, żeby wrzucać dzieci do Nilu. Żydzi, którzy to czytają, wiedzą, co się tutaj dzieje. I na koniec Jezus, który spędził 40 dni na pustyni i tam mierzy się z szatanem. Gdy Żydzi spędzili 40 lat na pustyni, całe pokolenie Izraela nie weszło do ziemi obiecanej, bo przegrali z szatanem, bo zaufali w jego kłamstwo. A co robi Jezus? Okazuje się nie być kolejnym Adamem, nie być kolejnymi grupą Żydów, która próbuje coś własnymi siłami, ale jest Mesjaszem, który jest w stanie jako pierwszy pokonać szatana. Jezus wychodzi zwycięsko. I gdy to czytałem i dostrzegałem kolejne rzeczy, które wskazują na to, że Mesjasz to Chrystus. Że Chrystus, który przyszedł, to ten wielki Bóg, długo zapowiadany. To z podekscytowania nie mogłem przestać szukać dalej. Kolejne fragmenty, kolejne. To nie są wszystkie. I dlatego wspomniałem o moich chłopcach, bo w teorii Żydzi byli jak moi synowie. Czekali na wujków. W tym przypadku na jednego konkretnego, na Chrystusa. Czekali i czekali i zdecydowanie okoliczności często były trudniejsze niż u moich dzieci. Pojawiały się łzy, trudne pytania w trudnych okolicznościach. Ile jeszcze mamy czekać? Kiedy wreszcie, Panie, przyjdziesz? I On tutaj jest. Mateusz pokazuje, że On przyszedł. I my dzisiaj też bardzo często czegoś szukamy. Czekamy na to coś. Coś, co może da nam ostateczną satysfakcję. Wakacje, jedzenie, może druga połówka, to jest to coś. Albo coś, co przyniesie pokój w naszych sercach. Może koniec wojny na Ukrainie. To jest ten moment, kiedy ja będę wreszcie żył pełnią życia. Może decyzja rządu w sprawie CPK.
Coś, co może pozwoli nam żyć tak, jak mamy żyć. Podwyżka, nowa praca, dziecko, zdrowe dziecko przede wszystkim, czy szczęśliwa ogólnie rodzina. Mateusz mówi, że nie musisz więcej szukać. Nie musisz szukać w rzeczach, które na pewno nie dadzą ci spełnienia. Nie zmarnuj życia na zapychacze. Ewangelista Mateusz pokazuje ci, jak tylko się da, wtedy Żydom i nam dzisiaj. On już przyszedł. Długo wyczekiwany Mesjasz to Jezus Chrystus. Emmanuel, Bóg jest z nami. I płynnie przechodząc do drugiej części dzisiejszego kazania, czyli naszego tekstu, to rozdział 4 jest momentem, w którym Jezus rozpoczyna swoją misję. Powołuje uczniów. I w tekście, który dzisiaj czytaliśmy, dostrzegamy, że przychodzi z konkretnym działaniem. Kończą się w pewnym sensie zapowiedzi, a zaczyna się działanie Chrystusa. I w wersecie 23 widzimy, że Jezus chodzi po synagogach, naucza i uzdrawia. I to jest ważne, żebyśmy dostrzegli, kogo tutaj nie ma. Nie ma tutaj jakiegoś ukrytego mędrca, kogoś, kogo należy odszukać. Gdzieś tam w jakiejś jaskini siedzi ktoś, kto ci powie coś. Jezus sam wychodzi i idzie do ludzi. I wychodzi do ludzi i chce pokazać królestwo. I z kontekstu, to znaczy z wersetu 17, wiemy, że chodzi o Królestwo Niebios, czy po prostu Królestwo Boże. Znowu Mateusz nie używa słowa Boże, bo pisze do Żydów, dla których niekomfortowe było tak często używać tego słowa. Więc pisze o Królestwie Niebios. Ale widzimy, Jezus jest dostępny dla wszystkich. Sprowadzano zatem do Niego wszystkich, którzy się źle czuli. Nie jakąś konkretną grupę. Wszystkich, którzy się źle czuli. Oczywiście nie byli to wszyscy ludzie na ziemi, ale to słowo wszystkich nie jest tu bez powodu. I gdy patrzymy na werset 24, możemy dojść do wniosku, że ludzie ciągnęli do Jezusa, bo On uzdrawiał. Dostajemy w końcu cały wachlarz rzeczy, z jakich Jezus uzdrawiał. Sprowadzano zatem do Niego wszystkich, którzy się źle czuli, cierpieli na różnego rodzaju choroby, których trapiły bóle, byli dręczeni przez demony, epilepsję i paraliż. Widzimy nacisk na to, że przynosili Mu chorych. I zgoda. <clears throat> Jest to na pewno ważny powód. Ale gdy spojrzymy odrobinkę wcześniej w tym rozdziale, to w wersecie 15 i 16 znajdziemy takie słowa. Znowu proroctwo ze Starego Testamentu. Ziemia Zebulona i ziemia Naftalego, droga morska, Zajordanie, Galilea Pogan. Lud tkwiący w ciemności zobaczył wielkie światło, które wzeszło mieszkańcom mrocznej krainy śmierci. Więc tak, ludzie szli za Jezusem, dlatego że uzdrawiał. Ale jest to tylko część odpowiedzi, bo przede wszystkim szli za Nim, bo On przynosi światłość. Więcej, wiedzą, że to On jest światłem. On jest wielkim światłem.
I co to znaczy być światłem? Musimy się zastanowić. Czy to znaczy, że Jezus świecił tak samo jak Mojżesz, gdy schodzi z góry? Rzeczywiście dzieje się to, ale nie w tym fragmencie. W 17 rozdziale Jezus jest przemieniony i jego twarz świeci jak słońce. Ale myślę, że ta światłość, którą tutaj dostrzegają ludzie, to niekoniecznie widoczne strumienie światła płynące z Jezusa twarzy, ale to bezgrzeszny człowiek, cechujący się współczuciem i miłosierdziem. Widzimy, że leczy choroby, karmi głodnych, współczuje tłumom, gdy widzi, że są jak owce bez pasterza. Albo mądrością i głębokim poznaniem Pisma. Gdy wygłasza kolejne niesamowite przemowy, dociera do serca ludzi. Przychodzą do niego znawcy prawa i faryzeusze, a on potrafi w moment tak ich zagiąć. Który cechuje się łagodnością i szukaniem pojednania. Głosi miłość do nieprzyjaciół. Przebaczenie bez limitu. Może prawdomównością i bezkompromisowym podejściem do rzeczywistości. Wiele mamy przykładów, gdzie Jezus tak naprawdę staje z kimś twarzą w twarz i wprost nazywa czyjś grzech po imieniu. Widzimy, że nie idzie na skróty. I ostatecznie widzimy, że nie działa we własnym autorytecie. Nie jest zarozumiały, przemądrzały. Czytamy, wszystko zostało mi przekazane przez mojego Ojca i nikt oprócz Ojca nie pojmuje, kim jest Syn. Nikt też nie pojmuje, kim jest Ojciec, jak tylko Syn oraz ten, komu Syn zechce to objawić. Przyjdźcie do mnie, wszyscy zapracowani i przeciążeni, ja wam zapewnię wytchnienie. Weźcie na siebie moje jarzmo. I co? Uczcie się ode mnie łagodności i pokory serca. Czy ja znam takiego Jezusa? Czy ja znam takiego Jezusa? Czy może wybrałem sobie, że dla mnie jest nauczycielem i wertuję strona za stroną, żeby sprawdzić każde jedno słowo, jaką mądrość muszę wziąć do swojego życia, koniec. Albo może wybrałem, że Jezus jest dla mnie tylko uzdrowicielem. Przychodzi, uzdrawia. Co tam mówił? A, nieważne. To później. Może wybieramy sobie kilka z tych cech i pomijamy inne, bo tak nam pasuje, bo w naszej codzienności łatwo jest nam być łagodnym i cichym, bo tak się wychowaliśmy w domu, ale już gdy trzeba być bezkompromisowym i mówić prawdę, to może niekoniecznie. Czy ja również daję sobie prawo, w związku z tym, że raz przeczytałem o tym w Ewangelii, że Chrystus skręcił bicz i wywalił stoły, żeby codziennie jakiś stół wywalić. Czy ja znam takiego Chrystusa? I wszyscy dookoła jak owady lgną do światłości, lgną do Jezusa. I wracając do przykładu moich chłopaków czekających na wujków. Gdy goście przychodzą, następuje szczyt emocji. To jest ten moment, kiedy emocje w ciągu całego tego wyczekiwania są największe. Ale w zależności od tego, kto do nas przyszedł, Różnie się objawiają. Gdy są to nowe osoby, osoby, których moje dzieci może nie znają, albo co więcej, gdy są to osoby, z którymi mają złe doświadczenie, to może się gdzieś schowają. Może nawet ze stresu popłaczą się gdzieś z boku. Nie czują się bezpiecznie. Ale gdy jest to ktoś, kogo znają, to towarzyszy im tylko radość. Chcą złapać wręcz gości za nogę i już się od nich nie odkleić. I mówię dosłownie. To jest najwyższy cel. Być jak najbliżej, cały czas. Każda rzecz ma być robiona z wujkami. Czy wujkowie się z nami również położą? Czy wujkowie będą spać u nas? Czy jutro rano też będą wujkowie? I widzimy to u ludzi tutaj. Ludzie czują się bezpiecznie przy Jezusie, przychodzą do Niego. W dalszych fragmentach Ewangelii Mateusza widzimy, że idą za Jezusem, nie zważając na to, że nie zabrali ze sobą nic do jedzenia. Dwa razy Jezus karmi ludzi, którzy nie mieli za słabe jedzenie, nie mieli nic. Jak trzeba, to wsiadają na łódki i płyną za Nim. A jak nie ma łódek, a Jezus próbuje im troszeczkę się wymknąć, to co robią? Biegną dookoła jeziora. I są szybciej. Chodzą za Nim wiele kilometrów, żeby być blisko. Wszyscy dookoła czują, widzą to w Jezusie, że jest to ktoś wyjątkowy, ktoś, komu mogą zaufać, do kogo chcą przyjść. I tutaj dochodzimy do najważniejszego momentu, bo właśnie ustaliliśmy, że wszyscy ciągną do Jezusa, a On nie działa w ukryciu. Jest dostępny, bliski, zniża się do ludzi. I czytamy, że znosili do Niego wszystkich, a On ich uzdrawiał, każdego z osobna. Pomimo tego, że Jezus jako jedyny mógł przyjść i jednym tchnieniem wyleczyć wszystkie choroby na całej ziemi. Mógł jednym słowem rozwiązać problem głodu na świecie. Mógł również rozwiązać wiele innych problemów. To jednak chce, żeby do Niego przyjść. Zaprasza, żeby do Niego przychodzić. Zatem w całym tym fragmencie Mateusz pokazuje nam, że Jezus, wyczekiwany Mesjasz, przyszedł na ziemię, objawił swoją moc i Królestwo Niebios, uzdrawiał każdą chorobę, nauczał z mocą i był dostępny dla każdego, kto do Niego przyjdzie. Zapraszał, żeby do Niego przychodzić. Dla mnie jest to wielką zachętą do tego, żeby przychodzić do Jezusa. Co to znaczy takie wielkie, wyniosłe słowa? Zachętą do modlitwy, wiedząc, z kim rozmawiam, do czytania Jego słowa.
Za chwilę dosłownie będziemy mogli zobaczyć słowa Jezusa w kazaniu na górze. Oczywiście wierzymy, że całe Pismo przez Boga jest natchnione, ale za chwilę Jezus będzie przemawiał w konkretny sposób. Przyjdźcie do mnie wszyscy zapracowani i przeciążeni. Ja wam zapewnię wytchnienie. Czy ty dzisiaj korzystasz z tego przywileju? Bo Chrystus nie przestał być Bogiem w międzyczasie. Nadal jest dostępny dla każdego, kto chce do Niego przyjść. Tak samo jak 2000 lat temu, tak samo dzisiaj zaprasza ciebie, żeby do Niego przyjść. I nie mówię to tylko o ludziach, którzy nigdy za Jezusem nie poszli. Mówię to do każdego z nas. I może Jezus nie uzdrawia w ten sam sposób, co 2000 lat temu. To znaczy wszystkich praktycznie zawsze, jak do Niego przyszli. Nie działa identycznie jak w pierwszym wieku, to znaczy nie chodzi obok nas, nie można się do Niego przykleić, iść za Nim, na żywo posłuchać Jego słów. Ale nadal nas słyszy. Nadal możemy usłyszeć Jego słowo. Naprawdę nie trzeba daleko szukać. Można otworzyć sobie aplikację Biblii w telefonie i do tego słowa zajrzeć. I tutaj przechodzimy do trzeciej części, czyli co dalej. Czy Jezus przyszedł uzdrawiać ludzi, którzy akurat mieli szczęście, że urodzili się na terenach i w czasach, w których żył Jezus? Już wiemy, że odpowiedź brzmi nie. Dlatego, że nasze zdrowie nie jest w centrum zainteresowania Chrystusa. I my w XXI wieku w Polsce wiemy, że Jezus ostatecznie oddaje swoje życie na krzyżu. To nie jest zagadka dla nas. Albo teraz nie zdradziłem wielkiej tajemnicy zakończenia Ewangelii Mateusza. Krzyże można znaleźć w bardzo wielu miejscach. Ale jednocześnie chcemy jakoś ten krzyż wyciągnąć i wsadzić tam coś innego, jako cel przyjścia Jezusa. Fajny ten krzyż, okej, ale moje zdrowie. Boże, zabierz choroby, po to tu przyszedłeś przecież. Albo problemy, z jakimi się zmagamy. Fajny ten krzyż, ale Panie Boże, daj nową pracę. Daj więcej kasy, Boże. Bardzo łatwo gubimy się w misji Jezusa. I przed oczami naszym celem nie jest to, żeby Go uwielbić, ale żeby w związku z tym, że On przyszedł, to coś od Niego dostać. I w naszym fragmencie dzisiaj widzimy, że Jezus chce dać coś więcej niż zdrowie. Po pierwsze, widzimy, że głosi Królestwo Niebios i widząc tłumy, zbiera je i nie czytamy i uzdrawia, tylko zbiera je i naucza. I gdy patrzymy z szerokiej perspektywy na nauczanie Jezusa, to co tam dostrzegamy?
I będzie to wybrzmiewało jeszcze nie raz w trakcie kolejnych kazań z tej serii, ale dzisiaj, gdy robimy trochę wstęp do kazania na górze, to też chcę o tym powiedzieć wyraźnie. Jezus nie przychodzi poprawić sytuacji materialnej. Nie dostajemy wskazówek, jak zarobić pierwszy milion. Nie przychodzi naprawić sytuacji zdrowotnej. Nie czytamy o 5 posiłkach dziennie, joggingu o 6 rano i czapce w ciągu zimy. Nie przyszedł naprawić wszystkich twoich relacji. Sprawić, żeby każdy, kogo znasz, był twoim przyjacielem. Ani dać ci spokojnego życia, a często wręcz przeciwnie. Bo Jezus jest zainteresowany twoim sercem i twoją duszą. I to jest pytanie, które myślę, że dosyć często rodzi się w naszej codzienności i pojawiać się może również, gdy czytamy Ewangelię Mateusza i patrzymy na słowa Jezusa. Dlaczego, Boże, zamiast rozwiązać te ważne i męczące ludzi problemy, to Ty mówisz o rzeczach, z którymi ja się zmagam? Czemu zamiast rozprawić się wtedy z Rzymianami, a dzisiaj z Rosjanami, to Ty mi mówisz, że ja mam wybaczać moim wrogom? Zamiast rozwiązać problem głodu i ubóstwa, mówisz, że mam przestać kochać moje pieniądze. Czemu zamiast rozwiązać problemy nierówności społecznych, nierówności płciowych, to mówisz mi, że mam przestać patrzeć pożądliwie na inne osoby? Czemu zamiast zająć się tym, jak prowadzony jest nasz kraj? A wszyscy wiemy, że idealnie nie jest. To Jezus przychodzi i mówi, że mam przestać mieć złe myśli o innych ludziach. Czemu, Boże, zamiast rozwiązać problemy tego świata, Ty sprawiasz, że ja się czuję winny? I tak jak cała historia wskazuje na potrzebę przyjść i przyjście Mesjasza, tak Jezus swoim życiem wskazuje na potrzebę ratunku. Jako ten Mesjasz przychodzi i ten ratunek przynosi. Dla Chrystusa Ty jesteś ważniejszy niż pokój w dowolnym kraju. Twoje serce jest ważniejsze niż to, co będzie ci się wygodnie żyło. I dlatego oddaje swoje życie na krzyżu. Żył bezgrzesznym życiem, nauczał o Królestwie Niebios, uzdrawiał, a na koniec zmarł na krzyżu za ciebie. Dokończymy ten fragment, który czytałem. Czytaliśmy już dzisiaj o pokornym sercu i uczeniu się łagodności. Przyjdźcie do mnie wszyscy zapracowani i przeciążeni. Ja wam zapewnię wytchnienie. Weźcie na siebie moje jarzmo. Uczcie się ode mnie łagodności i pokory serca, a znajdziecie ukojenie dla swych dusz. Gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie. Mesjasz już przyszedł. On już tu jest. Przyjdź do Niego w modlitwie. Przyjdź do Jego słowa. Po prostu przyjdź.